Kochani, dzisiaj nowa historyjka i będziecie mieć napisany tytuł. No i łapeczki w górę, subskrypcję, błagam. No i jedziemy. Kukuryku. Poglądam sobie telewizję. Ja z tobą. Co tam oglądacie? Nie wiem, ja se pogram. O! Rodzice muszą nam załatwić większy pokój. A tu potrzebujemy większej przestrzeni. Aha, no. Super. A ja potrzebuję większego komputera. No patrzcie, jakie to małe. Przecież tu się wszystkie nie zmieścimy. Daj mi też. No właśnie. Dobra, oglądamy ten program. W sumie ja też. Mam pomysł, chodźmy na dół na chwilę. Nie? Czemu on ma... Czekaj. <gasps> Ale super! Mam pomysł. Schowajmy tu karteczkę z jakimś liścikiem. Ta będzie dobra. Dobra. Teraz otwórzmy i to. Chodźcie, chodźcie. O mój Boże, posprzątajcie tu. Nie. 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 Wynocha! Och, jak wy się odzywacie do swoich sióstr? Jesteśmy stąd najstarsze. Chyba najmłodsze. Ja ci zaraz dam najmłodsze. Ej, może się uspokójmy, dobrze? Zawsze ostrzelimy sobie jakiś nowy outfit. No, chodźmy, chodźmy. Nie ma co się denerwować. Macie szczęście, że one mnie trzymają. Już będzie po was. Dobra, odkładamy to. Ale nudy, wkurzenie ciągłe sióstr. No, w sumie to możemy tu trochę posprzątać. Posprzątać? Nigdy. My tu możemy mieć syf. Wow, wow. Ja w sumie sprzątnę swoje karteczki, a w sumie nie. I porysujmy. Dobra, okej.
Chyba chodźcie teraz szybko. No chodźcie, chodźcie. Hej, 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 rodzice! O mój Boże, co się stało? No bo my chcieliśmy by nowy pokój. Co? No większy. Wiesz to jak to jest. My jesteśmy takie... Jeszcze takie dziewczyneczki twoje. No weź nam kup większy pokój. No co my zrobimy z tym starym? Jeszcze jakiś nowy outfitik by się przydał. Dzieci, ja nie mam na to kasy. Jeśli wy macie, to proszę bardzo. Ja nie. Mam pomysł. Tylko poczekajcie. Dobra, chodźcie, pokażę wam. Mam te same modele, prawda? A jeśli te same modele, to znaczy, że możemy sobie wziąć... Co możemy wziąć? Nie wiem, kasę czy coś. Money, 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 no. Myślicie, że co tam rodzice mogą trzymać? <laughs> To nam wystarcza. Albo zrobimy przemianę pokoi. W sumie to też jest rozwiązanie. Ale outfitik nowy musimy odstrzelić, więc weźmy sobie potem. Tym dzisiaj i tak dzień naszego kieszonkowego. Tata! Połóżcie to tu. Ach, tak. Bo dzisiaj dzień naszego kieszonkowego, to może nam dasz? No dobra. A wy co podglądacie? No sio, sio. No dobra. Trzy te. Macie, macie dzieci. A, dziękujemy, tato. Tak, bardzo dziękujemy. No dobra. No dobra, chodźcie teraz, dziewczyny. Okej. Okej, to jest, chodźcie. To jest tylko kasa. Musimy tylko odłożyć. Bo teraz chodźcie, spadamy stąd. O, lodówka. Super, to chodźcie. Zrobimy przemianę. Zrobimy trochę większy pokój. Znaczy, zmienimy się pokojami. Będzie ekstra. No. A do tego jak ma...
Mamy takie super rodzeństwo. Przekupimy im ich na... Starczy nam trochę na outfity. No czego tu szukacie? Chcieliśmy wykupić ten pokój. No zawsze? No a co? Nasz też jest przestronny na 3 osoby. No w sumie nie potrzeba nam takiego dużego pokoju. Dzieci, zamiana pokojów. Dobra. Najpierw wykasujemy te łóżeczka, bo niepotrzebne. 3 pufy, tam. Biurko komputerowe, tam. Tyle. No to teraz my się tu urządzimy. Takie dwie. Tylko to weźmiemy tu. Dywanik w pieski. Znaczy w pso. I tu też musimy przemienić. A teraz przyłożymy tam półki. No może nie 3. No to teraz ten syf musimy... Wezmę to i rozłożę tu. A my weźmiemy to. Przykładamy się. Ale to nudne. No. W sumie tu będziemy mieć trochę więcej miejsca. Bo patrzcie. No, duża przestrzeń nie jest nam potrzebna. Weźmiemy swoje przytulaki tylko.
Aha. Nie. I to tu. A te ubranko damy tu. Dwa misie, tu lisie i trzeci. Dobra. Ja idę po resztę rzeczy. Nasze super rzeczy są naprawdę super. No, pasuje. Dobra, weźmiemy sobie to i to do wody. Możemy iść. Dobra, chodźcie. Ja idę dalej spać. Dobra, ja też. Ej, Lena, ty tu, ja tu. Ej, ja się tu boję. No dobra. To teraz my będziemy tutaj urządzać. Nie? Musimy przełożyć im tam telewizję, bo bez niej nie przeżyją. Dobra, teraz musimy to wyrzucić, to. Zasłony bardziej zasłonięte. A nie, to w takim razie to musicie poczekać. Ej, skręć tam. Gdzie tam? No tu nie ma. No, do tyłu. Ale tam się nie da skręcić. Jak się... Daj, ja ci pomogę. No dobra. Proszę. Jeju, no. Co to za hałas? Przecież to tylko dzieci. Jeju! A gdzie są dzieci? Myślałam, że ci opowiadały. Wyprowadziły się. Na ulicę? Nie! Do naszego pokoju możesz oglądać ich pokój. Dobrze, okej. O mój Boże, wstawajcie! A! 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 13 godzina jest. A ty co robisz? Poranną jogę, wiesz? Nie wiem, co robię. O mój Boże! Naprawdę.
Wiem. Pomocy! Dobra, to może ona się zresetuje jakoś tam? A wy tu posprzątajcie, dobra? Ja się zrelaksuję. Dobra, gdzie jest łazienka? O, łazienka. Szlafroczki. I jeszcze jeden. Dobra, to idziemy sobie do spa. Może ją trzeba przebrać. Jak myślicie? A nie, no teraz jest dobrze. Chyba to jest do tej, no, jacuzzi. Chyba idę siostrą zanieść te. O! Szlafroki. Przebieramy się? Chodźcie. No poczekaj. Czekam na siostrę. Dobra, chodźcie, chodźcie, nie mogę się już doczekać. Idziemy tu. Brat, wskakujesz? To twoja ostatnia szansa. Nie. Wow! Tymczasem gdzieś indziej. Nie widzą, to się jej pomaluje tego jacuzzi. No, pięknie wyglądam. Jak myślisz? O mój Boże! Kim pani jest i co zrobiła pani z moją żoną? Skarbie, to ja. A. Chyba użyłaś za dużo bronzera. To moja natura. A. O. 5 minut później. Super, prawda? Przebiorę się w szlafrok i idę na górę. To czemu nasze dziecko ma czarne włosy? Bo sobie przefarbowałam! Co ty głupi... Przepraszam. Co ty, nienormalny jesteś, czy co? Boże.
Okej, trzeba tak powiedzieć. Ale ja mam pewien pomysł. Też trochę pomaluję, o. Na przykład tym trochę takim tym. O. Trochę bledszy będę. Jeszcze się tym popsika. Mam nadzieję, że będzie dobrze. Pachnie jak truskawki. To nie też to jest. A, i jeśli chcecie mieć Tokę Bokę na telefon, to możecie ją zainstalować już teraz nawet. Powiedzcie tylko Toca Boca i wyskoczy wam. Zainstalujcie taką jedną babkę. Zaraz wam pokażę, o kogo mi chodzi. Polecam tą grę. Może wam się znudzić, albo i nie. Fajna jest. Możecie poruszać postaciami, bawić się i przemieniać. O tą babkę mi chodzi. Toca Boca jest fajna i mam nadzieję, że wam się podoba. No dobra, już mi wystarczy tej kąpieli. No dobra, to szlafrok wezmę. Tu szlafroki do spania. Pielucha. Dobra, teraz muszę... W sumie to pójdę do starego domu po moje ciuchy. Tak, widzowie, mamy dwa domy. Tylko jeden po prostu był za duży. I przez to musieliśmy go zmienić. O, zapomnieliśmy o dzieci nawet. Przy tej przeprowadzce naprawdę można się pogubić.
Weźmy jeszcze swojego pieska i parę innych rzeczy. Spędzamy dużo czasu w domu willi, ale po prostu chcemy zrobić niespodziankę dzieciakom. Będziemy jakby robić remont w naszym domu. Iza nam w tym pomoże. Dzieciaki pójdą do babci, a przygodę możecie zobaczyć. Przygodę z tej podróży będziecie mogli zobaczyć. Iza może wam go pokazać. Oczywiście pamiętajcie, żeby tu zostawić pod tym filmem łapki w górę. Iza naprawdę się o to stara. Przeszukam ich pokój. Dobrze.
O, cześć tato, cześć tato, cześć tato. Hej, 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 hej. Dzieci, późno już jest. Kładźcie się już spać. Dobra. To nasze piżamy i tak. Dobranoc. Kto nie będzie teraz spał, zostanie zabity. Śpią. Co to było? Nie śpisz. Kim pan jest? Jestem czarną panterą. A teraz muszę cię zabić, przykro. Lepiej nie. Co ma? Co pani robi? A, woda! Proszę bardzo. Ja nic nie zrobiłam. A idę spać. A nie, nie tu. Rodzice się tym zajmą. Uff. I to koniec tej historyjki. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Łapki w górę i subiki. Pa!